Cześć, witajcie w kolejnym prezentowym poradniku. Tym razem polecę Wam kilka modeli słuchawek True Wireless, a że tego typu modeli na rynku jest mnóstwo i pewnie ciężko czasem się jest wśród nich połapać, to też mam nadzieję, że ten materiał pomoże Wam w wyborze idealnych True Wirelessów na świąteczny prezent. Dajcie też znać w komentarzach, jakie są Wasze propozycje i dlaczego to właśnie ten model polecacie. Zgromadzona wiedza na pewno przyda się innym. Tymczasem intro i zaczynamy! Na rozgrzewkę w tę zimową porę roku weźmy najtańszy, a jednocześnie jedny z najładniejszych słuchawek True Wireless na rynku. Audio-Technica ATH SQ1TW wyglądają zjawiskowo w obydwu dostępnych kolorach, czyli w czerni i bieli. Zaokrąglone prostopadłościany to nadal dość rzadki widok w słuchawkach prawdziwie bezprzewodowych. Mimo to pewnie siedzą w uszach, nie zmieniając swojego położenia. Jak zawsze jednak musicie poświęcić chwilę na dobór odpowiednich rozmiarów nasadek dokanałowych. Czas pracy słuchawek to 6,5 godziny bez przerwy, po czym potrzebować będą one do ładowania w etui. Pudełeczko przechowuje energię na kolejne 13 godzin, co łącznie daje około 19,5 godziny całkowitego czasu działania. ATH SQ1TW obsługują przy tym parowanie multipoint, czyli łączność z dwoma źródłami jednocześnie. Ciekawym dodatkiem jest również funkcja nasłuchu otoczenia Ambient Sound. Audio-Technica, gdy mowa o brzmieniu, zdecydowanie stawia nacisk na analitykę. Oczywiście w tej klasie cenowej nie możemy mówić o brzmieniu referencyjnym, ale naturalna charakterystyka brzmienia właściwa dla Audio-Techniki jest tutaj zdecydowanie wyczuwalna, czyli bez podbitego basu czy podkręconych sztucznie wokali. Drugą, również niezbyt drogą propozycją słuchawek na prezent jest Yamaha TW-E3C. Jest to rozwinięcie konceptu prezentowanego przez model E3B, czyli słuchawek przystępnych, solidnych i konkretnie brzmiących. Nowy model nie ma już przycisków, a panele dotykowe, co subiektywnie zaliczam na duży plus. Guziki są spoko, gdy nosicie słuchawki pod czapką, ale wciskając je dociskamy słuchawki głębiej w kanał słuchowy, a to już jest mało przyjemne uczucie. Dlatego też, jeśli mam polecać coś od siebie, szukajcie raczej modeli z panelami dotykowymi takimi jak w TW-E3C, czy chociażby we wspomnianych Audio-Technikach SQ1TW. Na uwagę zasługuje zastosowany standard Bluetooth w wersji 5.2 oraz kodeki SBC, AAC oraz aptX Adaptive. Ten ostatni to dość rzadki widok w słuchawkach poniżej 500 zł, więc Yamaha mocno w tym momencie zyskuje.
W kwestii brzmienia TW-E3C stanowią dobrą alternatywę dla SQ1TW. Dźwięk nadal jest dość analityczny, aczkolwiek wyczuwalne jest złagodzenie charakteru. Zyskuje wokal i bas, który ma troszeczkę więcej głębi w stosunku do Audio-Techniki. TW-E3C mogą odtwarzać muzykę bez przerwy przez około 9 godzin, po czym wymagana będzie wizyta w etui powerbanku. Łączny czas pracy razem z energią pudełeczka stanowi 24 godziny, ładowanie zajmuje natomiast około 2 godzin. Jednym z nieoczywistych plusów TW-E3C jest paleta dodatkowych kolorów. Jeśli więc szukacie słuchawek, które wyróżnią obdarowaną osobę, pomyślcie o propozycji od Yamahy. Jeśli zaś zależy Wam na słuchawkach, które będą dyskretne, a przy tym bardzo eleganckie, warto zwrócić uwagę na KEF MU3. Za wygląd odpowiedzialny jest Ross Lovegrove, który współpracował m.in. z Apple czy też Airbusem. MU3 to małe dzieła sztuki współczesnej, minimalistyczny i ponadczasowy design. Poza wyglądem ważne jest również to, ile czasu pracy zapewnia zestaw. Słuchawki te są w stanie stale pracować przez 9 godzin, po czym wymagać będą uzupełniania energii z 15-godzinnego zapasu zgromadzonego w etui powerbanku. Standard USB typu C umożliwił implementację szybkiego, 5-minutowego ładowania, które uzupełnia energię zestawu o godzinę czasu pracy. MU3 jako jedyny w dzisiejszym zestawieniu korzystają z przycisków zamiast paneli dotykowych. Jak już mówiłem, sam nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązania, choć zapewne są wśród Was fani tego rozwiązania. Zwolenników zapewne nie trzeba szukać, jeśli mówimy o systemie aktywnego tłumienia hałasu. Ten znajduje się na pokładzie MU3 i działa naprawdę dobrze. W połączeniu z niezbyt głośną muzyką można dosłownie odpłynąć do świata muzycznych wrażeń. KEF nie obsługują kodeków takich jak LDAC czy też aptX, co może być pewnym zaskoczeniem jak na nie najtańsze w końcu słuchawki. Spokojnie jednak, to absolutnie nie oznacza, że MU3 brzmią w jakiś sposób źle. Jeśli kiedyś słuchaliście kolumn albo na przykład nausznych KEF-ów MU7, pewnie wiecie, że KEF z reguły oferuje brzmienie dość specyficzne. Mocno wysunięta średnica, miękki punktowy bas czy też naturalny wokal. W przypadku MU3 zgadza się wszystko poza naciskiem na tony średnie. Tu są zdecydowanie mniej ofensywne, dzięki czemu brzmienie jest według mnie bardziej uniwersalne. Jest na rynku pewien producent, którego produkty i brzmienie potrafią do siebie przekonać na tyle, że mało kiedy szukamy alternatyw. Bowers & Wilkins to właśnie taka marka i trudno mi po prostu wyobrazić sobie kogoś, kto nie byłby zadowolony, stając się posiadaczem produktów tej marki.
Dlatego wśród prezentowanych rekomendacji nie mogło zabraknąć True Wirelessów od Bowers & Wilkins. Model Pi5 S2 to przykład słuchawek True Wireless o brzmieniu niemal idealnie naturalnym. Zero przekłamań, przebasowień czy dziwnych wyostrzeń. Jedyny zarzut, jaki można mieć wobec Pi5 S2, to ogólna dość chłodna charakterystyka i spłycona głębia sceny dźwiękowej. Nie da się tego powiedzieć o droższych Pi7 S2, ale pamiętajmy, że to wyższy i oczywiście droższy model. Pi5 S2 natomiast wyposażono w układ wyciszania hałasu ANC oraz akumulatory pozwalające na 5 godzin odsłuchu plus energię w pudełeczku na kolejne 16 godzin. Ładowanie zestawu może odbywać się przewodowo, jak i indukcyjnie, co jest, jak wiadomo, bardzo wygodne. Wygodne są też same pchełki, co może nie być do końca tak oczywiste, patrząc na ich kształt. Spokojnie jednak, jeśli dobrze dobierzecie rozmiar nasadek z komfortem, nie powinno być nawet najmniejszych problemów. Jeśli zwracacie też uwagę na kolory, podpowiadam. Bowers & Wilkins Pi5 S2 możecie nabyć w bardzo ciekawych wariantach kolorystycznych. I na sam koniec propozycja prosto z Francji. Słuchawki, które z racji ogromnego zainteresowania i liczby sprzedanych sztuk miałem okazję przetestować dopiero kilka dni temu. Devialet, wypuszczając drugą generację modelu Gemini, może sam się nie do końca spodziewał, że zainteresowanie będzie aż tak duże, jak nowymi iPhone'ami chociażby. Gemini 2 odziedziczyły wszystko to, co najlepsze z pierwszej generacji, plus uwzględniono uwagi posiadaczy poprzedników. Najważniejsze z nich to nowe, znacznie mniejsze i lżejsze etui oraz dodatkowe kolory, wśród których najbardziej wyróżnia się flagowy Opera de Paris. Przepraszam, <laughs> jeśli źle to wymawiam. Dla porządku wspomnę jeszcze tylko o akumulatorach. Gemini 2 mogą odtwarzać muzykę przez 5 godzin, etui zaś przechowuje energię na kolejne 22 godziny. Coś, co zapamiętałem doskonale i co znalazło się w nowych Gemini 2, to genialny układ ANC. Wycisza bardzo skutecznie nie tylko niskie i powtarzalne dźwięki, ale też te o wyższym rejestrze częstotliwości. To naprawdę jedne z najlepiej wyciszających słuchawek, jakie miałem w rękach, no w sumie to również w uszach. Druga rzecz, którą również dzielą dwie generacje, to bardzo nisko schodzący bas. Tony niskie robią piorunujące wrażenie, zwłaszcza w utworach o odpowiedniej realizacji. Znacznie lepiej niż w poprzednim modelu brzmią tony średnie i wokal. Są wyraźniejsze i pełniejsze. Taką małą skazą na niemal idealnym brzmieniu Gemini 2 jest tendencja do gubienia się przy bardziej technicznych kawałkach. Jazz czy utwory klasyczne to według mnie nie do końca muzyka dla Gemini 2.
O niektórych z przytoczonych dzisiaj modeli słuchawek powstały oddzielne materiały i możecie je obejrzeć na łamach naszego kanału. Gorąco zachęcam do nadrobienia zaległości lub, tak po prostu, do wizyty w naszym salonie sprzedaży. Nasi eksperci dostępni na miejscu odpowiedzą na każde nurtujące Was pytanie i pomogą w ostatecznej decyzji zakupowej. Lista punktów stacjonarnych dostępna jest, jak zawsze zresztą, na stronie www.tophifi.pl. Tymczasem na mnie już pora. Dajcie znać w komentarzach, które z polecanych przeze mnie True Wirelessów są Waszymi faworytami. Trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!